Szanowni Państwo, warto podsumować ostatnią wizytę papieża w Iraku. Śledziłem te wydarzenia, te przygotowania już wcześniej i muszę przyznać, że rzeczywiście papież zaimponował pewną odwagą, ponieważ głosy, które docierały od organizatorów i z tego kraju w sprawie tej wizyty, no, były niepokojące, tak? Informacje o potencjalnym zagrożeniu terrorystycznym, czy jakimiś atakami, czy ogólnym niepokojem, jaki panuje w Iraku, muszę powiedzieć, że zaimponowały mi, jeśli chodzi o takie zdecydowanie papieża w tym, żeby tam być. I myślę, że pod względem religijnym pewnego wsparcia duchowego, jakie papież mógł dać chrześcijanom, przecież nie tylko katolikom żyjącym w Iraku, to było coś, można powiedzieć, dużego. Jednocześnie ta pielgrzymka skłania mnie do pewnej refleksji na temat polityki papieża, polityki, no, która za papieżem jest polityką całej Stolicy Apostolskiej, a także, jakby to powiedzieć, polityką międzynarodową Kościoła. To znaczy papież ewidentnie postanowił współpracować z reżimami. Pierwszy reżim to jest reżim chiński, tak, w którym podpisano ową słynną umowę o nieznanej treści, tak, i która ewidentnie skutkuje tym, że Stolica Apostolska nie krytykuje Chin, a jednocześnie Chińczycy, no właśnie, dalej prześladują katolików. Właściwie można powiedzieć, że w ostatnich miesiącach mieliśmy liczne przykłady takiej jakby to zarządzeń czy różnych akcji władz chińskich przeciwko katolikom, chrześcijanom czy różnym wspólnotom. Weszły te nowe prawa, które zwiększają kontrolę państwa nad wspólnotami religijnymi. To jest jeden punkt. Drugi punkt to jest współpraca, czy takie bliskie stosunki, no nie boję się tego słowa użyć, z reżimem amerykańskim. Tak? Mamy do czynienia tam z państwem, które może nie jest totalitarne w takim sensie jak Chiny, ale z pewnością jest państwem, które właściwie w rozmaitych, czy w większości różnych takich obszarów życia społecznego w ogóle jest na antypodach tego, czym jest katolicka nauka społeczna. Zwrócę uwagę na to, że jest to państwo o bardzo niskim poziomie zabezpieczenia społecznego, czyli takiej solidarności społecznej, sprawiedliwości społecznej, tak, niskim poziomie opieki medycznej, Państwo w nikłym stopniu zajmuje się tymi, którzy, prawda, sobie nazwijmy to, nie radzą, tak? Dobrze wiadomo, że to nieradzenie często nie ma nic wspólnego z osobistym zaangażowaniem, lenistwem i co ja tam różne rzeczy liberałowie próbują ludziom wmawiać, tylko z pewnymi strukturalnymi problemami, jakie wytwarza system społeczny, system państwowy. No ale najważniejsza rzecz to jest to, że mam do czynienia z państwem, które po prostu w radykalny sposób promuje aborcję, promuje w tej chwili ideologię gender. Można powiedzieć, że Stany Zjednoczone są swego rodzaju lewicową dyktaturą, tak? Można powiedzieć, że wręcz taką mesjanistyczną, tak? Można się spodziewać, że Stany Zjednoczone będą te swoje ideologie chciały teraz, kiedy demokraci doszli do władzy, którzy są zdecydowanie właśnie proideologiczni, rozciągać na cały świat. A mimo to widzimy, że w obu przypadkach papież niejako ignoruje te problemy i przedstawia się jako sojusznik, tak, można powiedzieć, tych reżimów, ktoś, kto chce z nimi współpracować dla jakiegoś dobra porządku światowego. To jest bardzo ciekawe. To jest jakby zmiana, która jest krytykowana, ponieważ wygląda tak, jakby papież na przykład popierał aborcję, tak, w Stanach Zjednoczonych, a przez to i na całym świecie, bo wiadomo, że Stany Zjednoczone będą poprzez ONZ chociażby tę aborcję i ideologię gender promowały. I teraz można spróbować zrozumieć papieża. Tak, jaki mógłby mieć papież plan w Chinach? Być może chodziłoby o to, żeby te represje wobec Kościoła były mniej, jakby to powiedzieć, mniej uciążliwe. No nie wiemy, co jest w tej umowie. Być może rzeczywiście sytuacja byłaby dużo gorsza, więc papież wolał dogadać się z reżimem po to, żeby jednak Kościół nie był tak mocno prześladowany, jak może zostało to obiecane. Może Kościół miał dostąpić jakichś szczególnych prześladowań, ale te zostały wycofane. Nie wiemy tego. Na razie owoce, takie widzialne owoce tego porozumienia nie są budujące. Nie widać podstaw, nie widać sensu dla tego porozumienia, które zresztą zostało nie tak dawno przedłużone. I teraz przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych. Wizyta, a właściwie do Iraku. Wizyta papieża w Iraku została skomentowana przez Joe Bidena, który w samych superlatywach wypowiedział się, że to wspaniała, prawda, inicjatywa papieża, że jest pełen podziwu dla jego działania. Niewątpliwie te 5 minut papieża w Iraku, 3 dni, były momentem, w którym świat musiał zwrócić uwagę na to, że chrześcijanie są największą grupą religijną prześladowaną na świecie i musiał na to też zwrócić prezydent amerykański. Być może Taki jest sens tej realpolitik papieskiej, że papież liczy, przymykając oko na sprawy fundamentalne, niewątpliwie to jest bardzo ryzykowna gra, uzyska coś innego, uzyska coś w innym obszarze, na przykład ochronę dla chrześcijan w takich krajach jak Irak, czy może jeszcze, nie wiem, Afganistan, czy w innych krajach, gdzie mamy do czynienia z realnym prześladowaniem chrześcijan, a jednocześnie z realnymi możliwościami jakimiś być może Amerykanów na to, żeby tę sytuację ograniczyć i zmienić. Przy czym, jak mówię, najważniejszą sprawą tutaj są owoce. I czy faktycznie papież Franciszek coś uzyska, nie naciskając na Partię Demokratyczną w sprawach no, cywilizacji życia i cywilizacji śmierci, czy uzyska jakiś rodzaj ratunku dla chrześcijan, czy ta realpolitik współpracy z reżimami, dwoma pretendentami do światowej hegemonii przyniesie Kościołowi jakieś pożytki, chrześcijanom może bardziej nawet, tak, niż Kościołowi. Tego nie wiemy. Obawiam się, że możemy mieć do czynienia raczej z pogłębianiem się konfliktu wewnątrzkatolickiego w Stanach Zjednoczonych między takimi zeświadczonymi liberalnymi katolikami, którzy głosują na Partię Demokratyczną, a nazwijmy to ortodoksami katolickimi, którzy no nie wyobrażają sobie, że można na partię, która w tak jawny sposób reprezentuje cywilizację, kulturę śmierci, głosować. To jest oczywiście bardzo ciekawa sprawa i gra papieża bardzo, ale to bardzo ryzykowna. Teraz tak, na koniec chciałbym podziękować panu Janowi Franczakowi, tłumaczowi książki. Ach, widzę, że lustrzane odbicie tutaj mi weszło, no nie zmieniłem tego. To jest książka Hilarego Bellocka, Europa i wiara. Właśnie ją dostałem. Bardzo dziękuję tłumaczowi za tę książkę. Mam nadzieję ją przeczytać i dziękuję też za inne książki, które od pana Jana otrzymywałem, tego autora szczególnie. Godny polecenia. Chciałem też Wam podziękować wszystkim za to, że obejrzeliście ten odcinek. Długo mnie nie było na kanale, teraz wracam. Mam nadzieję, że będę regularnie, no ale to trudno obiecać. Zachęcam do wspierania, przede wszystkim do subskrypcji, tak żebym przeszedł 1000 subskrypcji i mógł monetyzować też ten kanał, a także zachęcam do wsparcia kanału przez zrzutkę. Link dam w opisie do tego filmu. Tymczasem do zobaczenia.